Jakiś czas temu szukałem urządzenia, które będzie pozwalało mi ładować więcej niż jedno, ewentualnie dwa urządzenia wykorzystujące do ładowania port USB. No i przy okazji przygotowywania ostatniego test hubowego toka wpadłem na stronie Amazona na takie właśnie oto urządzenie i postanowiłem je zakupić. Słuchajcie, też często prosiliście, żeby powiedzieć coś o zakupach gdzieś za granicą. Dwa ostatnie odcinki Test Hub Talka, tam znajdziecie informacje odnośnie zakupów w sieci, płatności, bezpiecznych płatności, także nie będę tego tu powtarzał, zachęcam do obejrzenia, bo tam sporo odpowiedzi na pytania Was nurtujące na pewno znajdziecie. <clears throat> Słuchajcie, co to w takim pudełku ładnym się znajduje? Ja dokonałem tego zakupu na Amazon UK, czyli jest samo urządzenie, do którego za chwilę przejdziemy. I oprócz tego urządzenia otrzymujemy przewód zasilający oraz dokumentację, jakąś tam instrukcję obsługi. Niestety jakoś impulsem się pokierowałem i zapomniałem zupełnie, że brytyjskie gniazdka są oto właśnie w takim formacie. No i niestety taki przewodzik dostałem. Także trzeba się z tym liczyć, że jeżeli będziecie zamawiali w Amazonie angielskim, to możecie dostać takie zasilanie. Mogłem to zamówić w niemieckim albo w hiszpańskim, wtedy bym miał normalną, standardową naszą europejską wtyczkę. Co prawda można sobie oczywiście wymienić tą wtyczkę, ewentualnie zastosować zwykły taki standardowy kabelek, który na pewno każdy gdzieś tam w domu ma. Tak jak właśnie ja to mam, czyli taki oto właśnie przewodzik. Przyjrzyjmy się samemu urządzeniu. Jak widzicie, jest taka ładowarka impulsowa. Zaraz ją porównam rozmiarami z normalnymi, standardowymi ładowarkami, żebyście widzieli, jak to wygląda. Oznaczone każde złącze jest, dla jakiego urządzenia jest ono przeznaczone, ale oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy iPada podłączyli do złącza, które się nazywa Samsung Tab. Niestety wtedy będzie ono ładowane mniejszym prądem. Jak widzicie, cała ta ładowarka jest deklarowana, że ma 5 amperów maksymalnie prądu, jaki może ładować to urządzenie. A jakbyśmy zsumowali te wyjścia, czyli 2,1, 2,1, 1,3, 1,1, no to już mamy chociaż 5, 6, 7 amper. Należy wziąć to pod uwagę, że obciążając na wszystkich złączach pewnie nie będzie ten maksymalny prąd dostępny, tylko zostanie on tam odpowiednio rozłożony na poszczególne złącza. Tak jak mówiłem, tutaj mamy dodatkowe złącze 230 V, ale nasza ładowarka będzie chodziła w zakresie od 100 V do 240 V. Fajne rozwiązanie w domu, jeżeli ktoś posiada dużo urządzeń, nie trzeba mieć strasznej ilości tych innych alternatywnych ładowarek. Jak widzicie, no urządzenie nie jest jakieś bardzo wielkiego rozmiaru, tak naprawdę jest stosunkowo niewielkie i lekkie i szczególnie fajne jest w momencie, kiedy gdzieś wyjeżdżamy na jakiś wyjazd i potrzebujemy również mieć dużo, dużo wyjść USB, a stosunkowo mało gniazdek zajętych, bo pamiętajcie, że tutaj jedno gniazdko sieciowe, na przykład hotelowe, jesteśmy w stanie wykorzystać i zasilić aż 5 urządzeń, tak żeby one się nam w nocy naładowały. W momencie używania takich standardowych ładowarek, gdzie jest jedno wyjście USB, no musimy mieć aż 5 gniazdek, w które te ładowarki sobie wetkniemy i wtedy dopiero będziemy mogli mniej więcej to urządzenie zastąpić. Słuchajcie, ja je tutaj testuję w domu do dobrych kilku godzin. Trochę czytałem różnych opinii na Amazonie. Jedni narzekali, że ono jest jakieś hałaśliwe, że te jakieś są cewki, które w momencie, kiedy je maksymalnie obciążymy, zaczynają piszczeć. U mnie coś takiego nie występuje. Jak na razie działa bardzo dobrze. Jeżeli by się coś w tym temacie zmieniło, to dam Wam znać.